Witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Nissana Qashqai'a, sprowadzony z Niemiec, już zarejestrowany. Wszystkie opłaty są zrobione. 2018 rok, grudzień. Samochód świetnie wyposażony, kluczyki zbliżeniowe, start and stop, panorama, dach, składane lusterka, podgrzewane fotele, nawigacja, czyta znaki, tempomat aktywny. No nie wiem, co tu jeszcze wymienić w tym samochodzie. Samochód jest w ładnym kolorze, przebieg to 80 tysięcy kilometrów, obsłużona klimatyzacja, wymienione wszystkie filtry, oleje, piękne alumfelgi, osiemnastki koła, niestety jeden komplet mam do niego tylko. Samochód jest po pełnej korekcie lakieru, nałożona ceramika. Koszt takiej usługi to przynajmniej 2,5 tysiąca złotych. Ktoś, kto nabędzie ten samochód, ma to ode mnie w gratisie. Zrobiłem to po to, jest to samochód klasy premium. Niech ładnie wygląda i świetnie się prezentuje. Jeśli będziecie zainteresowani tym samochodem bądź podobnym, zapraszam do kontaktu, do subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco, co jest w mojej ofercie.